Oczekuję Cię na Kalwarii. Święta Gemma Galgani. Ukazał się jej anioł stróż, trzymający dwie korony, jedną z cierni, drugą z białych lilii. Spytał dziewczynę, którą wybiera. Wybrała cierniową koronę Jezusa. Z cierpieniem za pan brat. Od najmłodszych lat Gemma wiedziała, czym jest cierpienie. Także śmierć często gościła w rodzinie Galgani. Najstarszy brat Gemmy zmarł w dzieciństwie, zaś jako ośmioletnia dziewczynka straciła matkę, która zmarła po pięcioletniej chorobie na gruźlicę kości. Dla małego dziecka musiało to być bardzo bolesne doświadczenie. Nieco później Gemma straciła swego ukochanego brata Gino, który studiując seminarium również zachorował na powszechną w owym czasie gruźlicę. Przez długie miesiące, aż do jego śmierci, pielęgnowała go z wielkim oddaniem, nie bacząc na własne, kruche zdrowie. W młodym wieku odeszła także młodsza siostra Gemmy, Giulia, opiekunka. Pani Aurelia przed swą przedwczesną śmiercią zdążyła zaszczepić Gemmie pragnienie wiecznego szczęścia i miłość do Boga. Po śmierci matki dziewczynkę powierzono na jakiś czas opiece cioci, Heleny Landi. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku rozpoczęła ona naukę w pensjonacie Instytutu Oblatek Ducha Świętego, nazywanym Instytutem Świętej Zyty. Głęboko religijnej Gemmie bardzo odpowiadała panująca tam atmosfera. dziewiętnastego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku przystąpiła do pierwszej Komunii Świętej. Spotkanie z Jezusem Eucharystycznym to jedno z najważniejszych wydarzeń jej krótkiego życia. Po latach tak o nim pisała w swoim dzienniczku. Nie sposób opisać tego, co w owym momencie zaszło pomiędzy mną a Jezusem. Sprawił, że bardzo silnie odczułam Go w mej duszy. Uświadomiłam sobie wtedy, że rozkosze niebieskie różnią się od ziemskich i ogarnęło mnie pragnienie utrwalenia tego mojego związku z Bogiem.
Jako trzynastoletnia dziewczynka bardzo pragnęła poznać mękę Chrystusa, a jej życie duchowe rozwinęło się zwłaszcza po rekolekcjach, w których uczestniczyła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Coraz częściej poszukiwała samotności i skupienia, które pomagało jej w pracy nad sobą. Z dala od zgiełku świata mogła lepiej poznawać samą siebie. Gemma wyróżniała się inteligencją, była zdolną i lubianą uczennicą. Cieszyła się też powszechną sympatią koleżanek. Choć z natury żywa i bystra, doskonale potrafiła panować nad emocjami. Nigdy jednak nie skąpiła uśmiechu czy dobrego słowa tym, którzy znajdowali się w jej otoczeniu. Niestety, poważna choroba brata zmusiła ją do opuszczenia szkoły i internatu, a ostatecznie do przedwczesnego zakończenia własnej edukacji. Opiekując się umierającym bratem, czuwała przy nim dzień i noc. Skrajne wyczerpanie doprowadziło do ciężkiej choroby, po której miała już nigdy nie wrócić do pełni sił. Jakby nie dość było tych doświadczeń, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku ciężko zachorował ojciec Gemmy, człowiek o wielkiej wspaniałomyślności i hojności. Póki mógł, pożyczał innym pieniądze, nie troszcząc się o ich zwrot, co w efekcie doprowadziło rodzinę Galgani do całkowitej nędzy. Po jego śmierci Gemma przejęła opiekę nad młodszym rodzeństwem. Potem na krótko zamieszkała z ciotką i wujem. Choć bardzo ich kochała, nie czuła się najlepiej w domu, gdzie prowadzono bogate życie towarzyskie. Podczas gdy ona pragnęła ciszy. Odrzuciła też dwie propozycje małżeństwa, pragnąc swoje życie poświęcić Chrystusowi. W swoich notatkach pisała: Jezus jest kochanym oblubieńcem, któremu oprzeć się nie można. Miłosierdzie Jezusowe całą mnie porywa w tej chwili. Jak można nie kochać Jezusa z całej duszy, ze wszystkiego serca? Cierpieć jak Jezus. Rozmiłowana w męce Chrystusa, Gemma bardzo pragnęła wstąpić do zakonu pasjonistek, ale uniemożliwił jej to zły stan zdrowia. Kiedyś, po przyjęciu komunii, usłyszała głos Pana Jezusa. Odwagi, Gemmo, czekam na ciebie na Kalwarii. Następnie ukazał się jej anioł stróż, trzymający dwie korony, jedną z cierni, drugą z białych lilii. Spytał dziewczynę, którą wybiera. Wybrała cierniową koronę Jezusa, a w swoim dzienniku napisała: Chcę iść za Tobą, Jezu, za cenę wszelkiego bólu. Chcę iść za Tobą z gorliwością.
To pragnienie realizowało się w jej życiu niemal namacalnie. Zachorowała na zapalenie opon mózgowych. Stopniowo traciła słuch, ręce i nogi miała całkowicie sparaliżowane. Nie pomagały żadne leki, więc była przykuta do łóżka niemal przez rok. Z godną podziwu cierpliwością znosiła wszelkie doświadczenia, ofiarując je w intencji nawrócenia grzeszników, o których nieraz potrafiła się wykłócać z Panem Bogiem. Jak się później okazało, wielu z nich doznało łaski nawrócenia. Gemma bolała tylko nad tym, że sprawia kłopot swoim opiekunom. Rankiem trzeciego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku napisała w swoim dzienniku: Wyspowiadałam się i rano wciąż przykuta do łóżka przyjęłam komunię świętą. O jakże słodkie chwile, jakie spędziłam z Jezusem. Odnowiłam moje przyrzeczenia Jezusowi, który mnie zapytał: Gemmo, czy chcesz wyzdrowieć? Łaska została mi udzielona. Wyzdrowiałam. Jednak rozłąka z krzyżem nie trwała długo. Kiedy wyznała Jezusowi: Mój Jezu, chciałabym tak bardzo Cię kochać. Nie wiem jednak, jak to uczynić. Odpowiedzi usłyszała: Czy chcesz zawsze kochać Jezusa? Zatem nie przestawaj ani na chwilę cierpieć dla Niego. ósmego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, oktawie Bożego Ciała, a zarazem Wigilię uroczystości Najświętszego Serca Jezusa, Gemma otrzymała łaskę stygmatów ran Chrystusa. Rany na dłoniach, stopach i piersi, a nieco później i na głowie pojawiły się w każdy czwartkowy wieczór, sprawiając jej ogromny ból, a w piątek lub w sobotę rano przestawały krwawić. W ich miejscach powstawały białe blizny. Stygmaty przestały się pojawiać po roku, ale białe ślady widoczne były aż do jej śmierci. Ból odrzucenia. Życie mistyczne Gemmy związane było z licznymi cierpieniami, nie tylko fizycznymi. Niejednokrotnie doznawała napaści diabła, które odpierała z niezwykłym heroizmem. Często też bywała niezrozumiana przez ludzi, nawet jej najbliższych. Jej mistyczne doznania nazywano urojeniami zbyt pobożnej dziewczyny. Niektórzy kpili z niej i nazywali histeryczką. Wszelkie drwiny starała się przyjmować jako jedną z form pokuty, pamiętając o obelgach, jakimi obrzucano Jezusa, kroczącego na Kalwarię.
Często odpychana, niezrozumiana przez otoczenie, nie przestawała jednak kochać Boga i bliźnich. To wydaje się najbardziej przekonującym argumentem na rzecz prawdziwości tego, co przeżywała i o czym mówiła. Cierpiąc tak, jak cierpiała Gemma, nie sposób udawać miłości. Bez słowa skargi. Dzięki pomocy spowiednika Gemma zamieszkała z wielodzietną rodziną Gianni, która opiekowała się nią i chroniła jak własną córkę. Ona starała się odwdzięczyć za otrzymane dobro, ucząc ich dzieci. W styczniu tysiąc dziewięćset trzeciego roku stan zdrowia Gemmy uległ pogorszeniu. Okazało się, że cierpi na gruźlicę kości i zapalenie nerek. Aby ochronić rodzinę jej opiekunów przed zarażeniem, dziewczynę odizolowano w niewielkim mieszkaniu niedaleko ich domu. Przez cztery miesiące znosiła swą chorobę bez słowa skargi, bez jednej łzy i z uśmiechem na ustach. jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku odeszła po wieczną nagrodę. Papież Pius jedenasty w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku zaliczył Gemmę Galgani do grona błogosławionych, a papież Pius dwunasty w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dokonał jej kanonizacji. Ta niezwykła dziewczyna, która na drodze swego życia znaczonego cierpieniem potrafiła odnaleźć prawdziwą radość, mawiała: kiedy jesteśmy ściśle związani z Jezusem, nie ma ani krzyża, ani smutku. Niechaj jej przykład pomaga nam wykorzystywać w duchu wiary trudne doświadczenia dnia codziennego, by lepiej naśladować Chrystusa cierpiącego.